Tam widziałem dwa, no.
Weź go, Halina.
Chodź, Haniusiu, z wiaderkiem. Chodź, pokaż mi wiadereczko. Patrz, jaki ładny grzybek. Ładny? Czekaj, obetniemy mu ogonek. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jadę na grzyby, skarby lasu. Zobaczcie, dzisiaj z Tureczką i z moim tatą, który gdzieś tam poleciał już do lasu. Jesteśmy na grzybkach nieopodal domu. Jakieś 20 km odjechaliśmy. Już mamy na koncie jakieś koźlarze. Coś się zaczyna pojawiać już w lesie, więc jest tych grzybków coraz więcej. Chociaż szczerze mówiąc, to wolałbym znajdować prawdziwki, ale myślę, że jak dalej wejdziemy w las, to one się jeszcze pojawią. Także miłego oglądania. Zróbcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie w fotelu i zapraszam do oglądania. Hej. <laughs>
Ja tak zawsze trafiłem.
No.
Wyprany.
Piękny. O, proszę, zobaczcie. <laughs> Co tam, Lubciu? Zobacz. Patrz.
Wow! Co to?
No. Grzybek. Proszę bardzo, kolejny grzybek. Hehe. Zobaczcie, jaki ładny. No. Ale piękny. No.
I tu zobacz.
Piękny. Zobaczcie. A! Jaki grubasek mały. Dopiero wychodzi. Hehe.
Rzuć go do wiadra.
Tak, zaraz go wezmę do wiadra, tylko go muszę oprawić.
Tu. Ja uważaj, bo tam grzybek jest.
Ale lekki, suchy. Mogłyby trochę być bardziej mokre.
<laughs>
Jaki malutki, co?
A może to jego mama jest?
Może. Mama i synek. Tak myślisz, Haniu?
To idziemy do auta.
No idziemy zaraz, tak.
No. Uchował się.
Ale mięciutki już widać.
To masz jakiego tatusika?
Mhm.
A jak się nazywa?
Trzymaj grzybka. Zrobię ci z nim nagranie. Spójrz na mnie. Ale piękny grzyb. Ha, ha, ha. Brawo. Myślisz? Tutaj. O, jest. Zobaczcie. Patrzcie, jaki piękny.
Ale śliczny. Tu jest, co ty tu znalazłaś?
Tu, za tym sieczkiem.
Taki okaz.
Tak.
Trzymaj. Do rączki.
Tak.
To twój. Spójrz na mnie. <laughs> Piękny grzybek. No.